Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Varnesus i zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Elder Scrolls Skyrim, w którym to zajmiemy się zasadzeniem na smoka w Białej Grani. Przekonaliśmy jedną i drugą stronę konfliktu do mm, zawarcia tymczasowego pokoju w celu pochwycenia smoka.
Kolejni wędrowcy przybywają lizać buty mego ojca. Dobra robota.
Okazuje się, że Biała Grań, że pałac Białej Grani jest jedną wielką pułapką na smoki. I wykorzystamy ten fakt, żeby pochwycić jednego z nich, żeby zmusić go również do tego, aby pomógł nam w odnalezieniu Alduina.
Jesteśmy gotowi, smocze dziecię. Moi ludzie czekają w gotowości, jak obiecałem. Wielkie łańcuchy naoliwione. Czekamy na twój znak. Moi ludzie wiedzą, co robić, a ty zrób swoje.
Let's do it!
Los mego miasta spoczywa w twoich rękach.
Okej. Wyjdźmy stąd i idźmy w takim razie do o, ogromnego e, doku dla smoka. I musimy go chyba przywołać.
Możesz już wezwać tego swojego smoka. Jesteśmy gotowi.
Swojego. Okej. Dlaczego mam wrażenie, że to się źle skończy? Uuu.
Czekamy tylko na ciebie.
Że wyciągnijmy łuk, przygotujmy na tą okazję. Ja pierdzielę. Mamy tylko... Niedobrze. Dobra, elfie strzały weźmy. Mamy tylko jedną strzałę bonową. To źle wróży. Halo. No i co? Przyleciał skubańki. Wyląduje? Może przydałoby się smokogrzmot użyć.
Spokojnie, spokojnie mówię. Gdzie dopóki nie wyląduje.
No fajnie, a teraz wyląduj. Chyba nie. Nie ma tak łatwo.
Cofam się!
Skubane straszydło.
Mamy go uwięzić.
A nie zabij! Dobrze, a teraz zaczekaj.
Ła, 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 ła. Okej. Okay. Musimy się uleczyć w tym momencie. Będzie z nami kiepsko. Chyba umieram właśnie. Tak mi się coś wydaje. Bo yy, nie mam <laughs> leczonko. Zanim znowu ziewnie. Co teraz? Jest?
Zubonar. Wiele wysiłku kosztowało cię zadanie mi takiego upokorzenia. Hinsiv Alduin, hmm? Zapewne chcesz wiedzieć, gdzie kryje się Alduin. Ring Waza, dobrze powiedziane. Alduin Bowal. Przybyłem na wezwanie, ponieważ chcę osobiście sprawdzić twe tuum. Wielu z nas zaczęło kwestionować przywództwo Alduina i to, czy jego tuum jest rzeczywiście najsilniejsze. Za jego plecami oczywiście, Muni Maje, nikt nie jest jeszcze gotów otwarcie mu się sprzeciwić. Unslat Crosis, przyjmij moje głębokie przeprosiny. Odchodzę od tematu. Udał się do Sovngardu, by odzyskać siły, pożerając Silesejor, duszę śmiertelników. Zazdrośnie strzeże tego przywileju. Jego wrota do Sovngardu znajdują się w Skuldafn, jednej ze starożytnych świątyń we wschodnich górach. Midoran Pach ok Midowe Lavarantil. Nie muszę cię zapewne ostrzegać, że cała jego potęga zbiera się właśnie tam. Zuhulost Ofan Hinlan. Skoro odpowiedziałem na twoje pytanie, czy mogę odlecieć wolno?
Ajeju.
Am? Służyć ci? Nie, ni tit. Gdy i jeśli pokonasz Alduina, przemyślę to. Hmm, Krosis. Jest pewien szczegół dotyczący Skuldafn, o którym nie wspomniałem.
No właśnie, koleś.
Tylko to, że choć posiadasz tłum godny dofów, to bez naszych skrzydeł twa stopa nigdy nie postanie w Skuldafn. Oczywiście mógłbym tam z tobą polecieć, ale nie jeśli jestem w ten sposób więziony.
No okej, to wychodzi na to. Przynajmniej może w lepszej pozycji.
Czy moja propozycja wydaje ci się już nieco korzystniejsza, hmm?
Bo rozmawiałem z tym gościem dosłownie twarzą w twarz.
Onikan Kron? Czy uwolnisz mnie, Rolan, jeśli w zamian obiecam przestać pomagać Alduinowi i zabiorę cię do Skuldafn?
Mamy impas, ale no cóż.
Onikan Koravgan Mirad. Mądrze jest dostrzec, że nie ma się innego wyboru. Możesz mi ufać, Zuni Tarudis. Alduin dowiódł, że nie zasługuje na władzę. Będę teraz kroczył własną ścieżką.
Słusznie, mój drogi panie.
Uwolnij mnie, a zabiorę cię do Skuldafn.
Niewiarygodne. Ech, nawet sobie nie wyobrażasz, jak długo czekałem na taką okazję. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdybyś pozwolił mi przeprowadzić na sobie parę... E, testów e, tylko i wyłącznie w służbie nauki.
Badań.
Odejdź, magu, nie poddawaj próbie mej przysięgi danej Dovahkiinowi.
Zapewniam cię, nawet mnie nie zauważysz. Większość nie jest w ogóle bolesna, szczególnie dla tak dużego smoka jak ty.
Farengarze to bardzo zły pomysł. Nawet jak na ciebie.
Nie będzie ci brakować tych paru łusek czy kropel krwi?
Jormel, co tam wyrabiasz?
O, zgodzo, podszedł go od tyłu. I w długą gościu. <laughs> Oj, Farengar, Farengar, ty się nigdy, kurde, tego nie nauczysz, nie?
Będzie o czym opowiedzieć. Na pewno? Na pewno chcesz wypuścić tego smoka po tym, jak z takim trudem go schwytaliśmy? Twój pogrzeb, twoja sprawa. Ktoś inny musi ci pomóc sprowadzić go z powrotem. Przygotować się do otwarcia pułapki.
To chyba naprawdę zły pomysł.
Gościu, otwieraj.
Kontynuujcie, żołnierzu. To część planu smoczego dziecięcia.
Na wszystkich bogów.
Asnu, Tini Rufi, Astral. Sarauf, zgodnie z obietnicą czekam na twój rozkaz. Czy chcesz już zobaczyć świat z perspektywy dowów?
No okej.
Zokbritów. Ostrzegam, że gdy zasmakujesz lotu wśród chmur Kajzal, jeszcze bardziej pozazdrościsz dowom. Amatyw, Mubo Kotin Stin Selo.
Uhu.
Jesteś albo najodważniejszą osobą, jaką spotkałem, albo najgłupszą.
Niech Kynareth cię strzeże.
Okej.
Dalej cię już nie zabiorę.
Dotarliśmy?
Cliffoth Akrin. Będę wyczekiwał twego powrotu albo powrotu Alduina.
No okej. Zmienię tylko jeszcze e, strzały. Kurczę, kusi mnie, żeby je wywalić po prostu. Dobra, kij. Ja wiem, jak to się skończy. Jeśli je zostawię, to potem będę co chwilę się przełączał właśnie na nie. No nie, bez jaj. Edzik. Edzik. Dobra. Jeszcze tutaj jest klient. No i spudłowałem. Dobra, wylazł. A, upiór. Zaraz powinien smok przylecieć. A właśnie. Weźmiemy sobie może w takiej sytuacji coś, co nam pomoże w walce z nim.
Hmm. To na pewno mocna trucizna. I to. Smokogrzmot. Jest smokogrzmot. Gdzie? No gościu, wyłaź, no. Przestań mnie trollować. O, dobra. Oberwał? Jest uziemiony. Nigdzie koleś nie polecisz. I za ścianę. Kurde, one naprawdę bardzo mocno biją. Gdzie uciekasz? Ty, przecież miałaś smok smokogrzmot na sobie. No właśnie. Wracaj, dziadu. Ja mam takie dziwne wrażenie, że one jakoś tak mniej ochoczo chcą walczyć, jak tylko są uziemione. Nie wiem, to jest pewnie moje tylko takie wrażenie, ale no cóż. Ała, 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 bije. To już nie przelewki, trzeba się poleczyć. Dobra. I będziemy musieli mu zaaplikować kolejnego smokogrzmota, bo nam się prawie... O kurde! No to zaaplikowałem, no. Pytanie, czy trafiłem. Dobra, podleczmy się, wyskakujemy i... Nie, nie trafiłem. A, oby się tylko nie wzbił w powietrze. No i proszę bardzo. Okej. To całkiem ładnie wyszło. Przede wszystkim szybko to wyszło. O! Biorę. Się przydam. Mikstury. Dobra. Tamtych daugrów mamy już yy, załatwionych. Wychodzi na to. Musimy sobie tylko z nich zabrać strzały. Norskie mogą być. Falmerskie nie mogą być. Okej. Tu jest drugi. Nie. Nie. Nie, no to on. Gdzie jest jeszcze ten trzeci? Tutaj. Grzeczniutko czeka. Okej.
Okej, okej. Więc idziemy dalej. O, jednak nie wszystkie daugry zostały pokonane. Okej. No, bez jaj. Ocelot się będziesz krył? Gdzie w ten agrest? No i po kłopocie. Pradawny norski miecz. Dobra, gdzie jego właściciel? O, srebro. Dobre. Jest git. Idziemy dalej. Mhm. Nie polatasz sobie, gościu.
Skul do Fencostino.
O, już nie obrażaj mnie tak.
Skul do Fencostino.
Czyżby drugi smok miał zaraz paść? Tak.
Skul do Fen...
Okej. Całkiem... Oj. Tej kości miałem nie brać. Dobra. Eee, drugi smok padł. Pytanie, czy będzie tu jeszcze jakiś?
Jesteśmy, moi drodzy, coraz to bliżej celu. Coraz to bliżej wypełnienia celu wejścia do kurhanu. Miejmy nadzieję. Coś tu będzie? O, proszę was, skrzyneczka. O, ale buława. Hmm. A ją jeszcze możemy podnieść. Okej. Tylko teraz tak. O, siema. Okej. Jeden z głowy. To z głowy, to z serca. Tam też jest jeszcze jeden. Ej. Zacząłem strzelać żelaznymi. Albo to są norskie? Nie wiem, ale bynajmniej nie są strzały zbyt dobrej jakości. Ale są. Na pewno lepsze niż falmerskie, więc no nie czaję się z jej, ich używaniem. Zwłaszcza jeżeli chodzi o używanie ich przeciwko łucznikom. A tutaj zaczyna... Nie no, dalej łucznik. Dlaczego mam wrażenie, że mm, mikstura... Nie no, stalowe mi strzelam. Teraz mi oddało stalowe. Znaczy żelazne, nie stalowe. E, mam takie dziwne wrażenie, że mikstura mm, trucizna, którą zaaplikowałem na łuk na samym początku, wciąż działa. Bo poszło mi zdecydowanie za łatwo, tak mi się wydaje.
O, gdzieś ty tam wlazł. O, jak miło, idziesz do mnie. Może ja cię poczęstuję swoim tułum? O, nieugięta siła. Lataj. Nauczaj się, naucz się latać. Twardy skurczybyk. I po skurczybyku. O kurde. Na dwa ognie chcieliście gościu iść. Dobrze, że ten okrzyk nie działa. O kurde. Jeszcze jednego mam za plecami. Okej. Gdzieś jest koleś. Co ty na mnie plujesz? Tamtąd. Góry? Jak tyś tam wlazł? Nie no, tędy się nie da. A, ciekawe. No i nic. W takim razie to tyle. Nie ma tutaj już nic ciekawego. Tam jest chyba ten portal. Więc... U, wychodzi na to, że będziemy musieli przejść przez ruiny, wejść przez tą bramę i zmierzyć się z przeciwnościami losu, jakie na nas będą czekały dalej. A na tą chwilę dzięki za, mam nadzieję, miło wspólnie spędzony czas. Grał z wami Varnesus i do zobaczyska.